Po pierwsze bardzo dziękuję za zaproszenie i poprzednio tutaj była długa dyskusja na temat no przede wszystkim organizacji opieki nad dziećmi i przejściem w dorosłość osób z chorobami rzadkimi. Jak Państwo zaraz zobaczycie, zjawisko otyłości, które jest niewątpliwie jednostką chorobową, w Polsce dotyczy znacznego odsetka szczególnie małych dzieci. No i to się zaczyna jawić problem, który jest nie tylko problemem epidemiologicznym dotyczącym tych dzieci, ale niestety, jak sobie myślimy o tym transition w dorosłość, będzie się to wiązało z występowaniem otyłości i związanych z otyłością takich schorzeń jak cukrzyca, jak hiperlipidemia, jak nadciśnienie tętnicze i inne schorzenia układu sercowo-naczyniowego oraz nowotwory w istotnie wyższym odsetku niż to jest obecnie. Skąd my mamy wiedzę na temat tego, czy polskie dzieci są otyłe? Ta wiedza pochodzi z dużych badań epidemiologicznych, z dużych badań populacyjnych. Pierwsze takie bardzo duże badanie przeprowadzili eksperci z Centrum Zdrowia Dziecka, zaczynając w roku 2007 w ramach takiego badania o akronimie OLAF i następnie prawie 10 lat później rozpoczęliśmy w Polsce cykl, przyłączyliśmy się jako kraj do takiego projektu Biura Regionalnego Europa Światowej Organizacji Zdrowia. To badanie ma akronim COSI, czyli Childhood Obesity Surveillance Initiative i jest projektem, największym programem prowadzonym obecnie wśród dzieci, organizowanym przez Światową Organizację Zdrowia i ona jest ukierunkowana, ten program, to badanie jest ukierunkowane na ocenę częstości właśnie nadwagi i otyłości u dzieci w pierwszych latach szkoły podstawowej. W Polsce przeprowadziliśmy do tej pory pełne rundy w 2016 i 2018 roku, czyli krótko mówiąc patrzymy, co się działo z BMI i obwodem talii u polskich ośmiolatków, bo taką grupę wiekową tych dzieci w pierwszych latach szkoły podstawowej wybraliśmy przed okresem pandemicznym. I jak Państwo zobaczycie na te rosnące słupki zarówno poziomu BMI, czyli wskaźnika masy ciała i obwodu talii, to one rosną. Rosły zarówno u chłopców, jak i u dziewcząt. W tych 10 latach między 2007, 10 czy 11 latach między rokiem 2007 i 2008. Mówiąc krótko, problem już się zaczynał, dlatego że proszę zobaczyć, że no te poziomy BMI i obwodu talii były istotne i one wzrastały. To się wiązało dodatkowo, specjalnie to pokazuje ten slajd ilustrujący średnie ciśnienie tętnicze u polskich ośmiolatków, bo to, co zwraca uwagę, to istotnie też wzrastające średnie poziomy zarówno skurczowego po lewej stronie slajdu, jak i rozkurczowego po prawej stronie slajdu poziomu ciśnienia tętniczego w tych trzech badaniach, które były przeprowadzone w latach 2007-2018. Zanalizowaliśmy sobie, szukając zależności podwyższonego ciśnienia tętniczego, bo przypominam, że to jest najczęstsze schorzenie układu sercowo-naczyniowego występujące u dorosłych, więc zadaliśmy sobie pytanie, z czym się wiąże, czy w ogóle istnieje zależność jakaś między tymi parametrami, które badaliśmy, czyli wzrostem, masą ciała i obwodem talii, u dzieci, czyli zależność między podwyższonym ciśnieniem tętniczym i nadwagą czy otyłością u dzieci tych ośmioletnich w dwóch edycjach COSI w 2016 i 2018 roku. I co się okazało w takiej wieloczynnikowej analizie? Okazało się, że zdecydowanie najsilniejsza zależność występuje między nieprawidłowo podwyższonym ciśnieniem tętniczym a dzieckiem, które ma nieprawidłowe BMI, czyli nieprawidłowy indeks masy ciała i dodatkowo ma brzuszny rozkład tkanki tłuszczowej, czyli idzie w kierunku otyłości brzusznej. To jest bardzo silny wskaźnik, bo to pokazuje już o tych małych dzieci ośmioletnich tego typu zależności. No i była pandemia i włączyliśmy się w ramach Narodowego Programu Zdrowia, włączyliśmy się jako Polska do takiej edycji podbadania COSI, które było przeprowadzone w 13 krajach europejskich. Myśmy je przeprowadzili w 2021 roku, czyli ewidentnie już po okresie powrotu ośmioletnich dzieci do szkół, w reprezentatywnej próbie losowej 109 szkół w całej Polsce. W 49 powiatach zbadaliśmy prawie 230 uczniów, ankietując jednocześnie prawie 900 rodziców. I zobaczcie Państwo, jak wyglądał wzrost częstości nadwagi i otyłości u ośmiolatków, jak porównaliśmy z badaniami z lat 2016-18. Mówiąc krótko, pandemia zarówno u dziewcząt, jak i u chłopców spowodowała, szczególnie u chłopców, wzrost częstości nadwagi i otyłości. Spójrzmy na prawą stronę slajdu samą otyłość i zobaczmy, że 2021, czyli właściwie te ostatnie lata, ostatni czas, to jest moment, w którym częstość otyłości, już nie nadwagi, tylko otyłości dotyczy 1/5 ośmioletnich chłopców w Polsce. Co piąty polski ośmiolatek jest otyły. Nie tyle, że ma nadwagę, bo nadwagę ma właściwie co trzeci, ale co piąty jest otyły. No więc odpowiedź na pytanie, czy polskie dzieci są otyłe, trzeba powiedzieć w dużym odsetku tak. Niedowaga w tej grupie wiekowej ośmiolatków występuje rzadko. No i popatrzyliśmy, co to znaczy, z czym wiąże się ta nadwaga, ta otyłość, skąd ona pochodzi. Badaliśmy taki wskaźnik wzrostu dzieci do obwodu talii i cóż się okazuje, że istotny odsetek, wzrastający odsetek dzieci ośmioletnich w Polsce ma brzuszną głównie lokalizację tkanki tłuszczowej, czyli to, co może prorokować w przyszłości rozwojem otyłości brzusznej. I znowu istotnie wyższy odsetek dzieci w tym badaniu z 2021 roku miał nieprawidłowo podwyższone wartości ciśnienia tętniczego. Przypominam, że mówimy o ośmioletnich dzieciach. To jeszcze nie jest rozpoznanie nadciśnienia tętniczego, ale to pokazuje, że coraz wyższy odsetek dzieci reaguje na przykład na badanie przez pielęgniarkę szkolną, którą oni znają, reaguje wzrostem ciśnienia tętniczego, zarówno skurczowego, jak i rozkurczowego. To są niepokojące dane, bo to może potem prorokować rozwojem nadciśnienia tętniczego w przyszłości. Zadaliśmy też sobie pytanie, skąd to się może wziąć. Zadaliśmy sobie, jako grupa kilkunastu krajów, która brała udział w tym projekcie, szukaliśmy na przykład, pytaliśmy rodziców, jakie były zmiany częstości spożywania różnych produktów przez dzieci z perspektywy tych rodziców. I zobaczcie Państwo, że istotnie wzrosła zarówno spożywanie słodkich przekąsek, jak i słonych przekąsek, czyli coś, co może powodować Wzrastającą wagę, ale też istotny dowóz soli, czyli nieprawidłowa reakcja ciśnienia tętniczego. Kolejny element, który jest niepokojący, to jest czas, jaki dzieciaki ośmioletnie spędzają przed ekranem w celach niezwiązanych z edukacją. Bo oczywiście pandemia przyzwyczaiła czy wypracowała, wyuczyła dzieci tego, że mogą więcej czasu pracować przed monitorem w związku ze swoją edukacją, ale tutaj Państwo widzicie, że prawie połowa dzieci częściej, istotnie częściej niż przed pandemią, istotnie większy czas niż przed pandemią spędzała przed ekranami swoich czy smartfonów, czy tabletów, czy telewizorów. No i znowu to się oczywiście wiąże z mniejszą ilością czasu, które one spędzały aktywne fizycznie. No i kolejny element, na który w tej chwili któremu się bacznie przyglądamy, bo wiemy o epidemii właściwie występowania depresji u nastolatków, ale zwróćmy uwagę na to, że w takich pytaniach, którymi ankietowaliśmy rodziców drugoklasistów szkoły podstawowej w końcu 2021 roku, w takich wiarygodnych pytaniach dotyczących objawów depresji tylko połowa rodziców mówiła, że ich dzieci są w pełni zadowolone. Co to znaczy, że druga połowa ośmiolatków polskich nie jest bardzo szczęśliwa. Pytanie, dlaczego ośmiolatki nasze nie są szczęśliwe, a właściwie ich połowa. I pytanie, czy taki drugoklasista, który jest smutny i niezbyt zadowolony z życia, to jest dziecko chętne do tego, żeby być aktywne fizycznie i, jak popularnie mówimy, zdrowo żyć. Wydaje się, że to może być bardzo trudne w tej zmianie zwyczajów związanych ze spędzaniem dużej ilości czasu przed monitorami. No i chciałam jeszcze Państwu pokazać taki mój autorski slajd, wykonany właściwie w 2018-2019 roku, jeszcze przed okresem pandemii, pokazującym, jak się zmienia częstość nadwagi i otyłości w polskiej populacji młodej. Zaczynamy od dzieci, takich zupełnie malutkich. Badanie PITNAC przeprowadzane właśnie w 2015-2016 roku, które obejmowało dzieci właściwie od 5. miesiąca życia do 3. roku życia. I zobaczcie Państwo, że już prawie 1/3 tych trzylatków polskich okazywało się, że ma nieprawidłowo podwyższone BMI. Potem patrzymy na COSI, czyli ośmiolatki, 2018 rok, jeszcze wyższa częstość nadwagi i otyłości. Ona wyraźnie obniża się w okresie nastoletnim. W związku z tym, proszę Państwa, bombardowanie naszych, szczególnie 15-letnich dziewcząt, stale informacjami o tym, że one są otyłe, wzmacnia jeszcze i tak nieprawidłowy odbiór swojego ciała, jaki charakteryzuje polskie piętnastolatki. W badaniach międzynarodowych prowadzonych, koordynowanych w Polsce przez Instytut Matki i Dziecka, Health Behavior in School Age Children, prowadzonych od 40 lat, co 4 lata, między innymi na polskiej populacji 11, 13, 15 i ostatnio 17-latków, ewidentnie mamy dane, że najczęściej na świecie wśród prawie 50 krajów uczestniczących obecnie w tym projekcie polskie piętnastolatki, mimo to, że mają prawidłową masę ciała, wskazują siebie jako osoby otyłe. Czyli pamiętajmy o tym, że mamy istotny odsetek dzieci ośmioletnich, które mają otyłość, szczególnie chłopców. Ten odsetek wyraźnie spada, też rozwojowo, wśród 11, 13, 15, 17-latków. I tu trzeba bardzo ostrożnie szafować informacjami na temat otyłości, żeby nie kreować jeszcze nieprawidłowych zachowań zdrowotnych, ale zobaczmy, co się dzieje po 17-18 roku życia. Jest po prostu pik częstości nadwagi i otyłości i to dotyczy głównie mężczyzn w tym młodym wieku. Z badania WOBASZ 2 zobaczcie Państwo, że jak dochodzimy do około 40 roku życia, prawie 70% polskich mężczyzn młodych ma nadwagę. To jest, ja pokazuję tę ilustrację dlatego, żebyśmy sobie zdali sprawę z konieczności formułowania różnych przekazów na temat prawidłowej, nieprawidłowej masy ciała, częstości nadwagi, otyłości, konieczności prawidłowych zachowań zdrowotnych, że musimy je kierunkować różnie do różnych grup wiekowych. To jest niezwykle istotny wniosek z tego projektu. Ale zrobiliśmy też badania wśród młodzieży, już takie pokowidowe, no i niestety tutaj mieliśmy wzrost częstości nadwagi i otyłości, szczególnie dotyczący, zobaczcie Państwo, tej młodzieży właśnie 15-17-letniej. I to najprawdopodobniej w okresie pandemicznym było związane bo te grupy wiekowe najdłużej siedziały w domu, najmniej miały kontaktów ze swoimi rówieśnikami bezpośrednich. Czekamy na wyniki HBSC z tego roku, zobaczymy, jak to wygląda obecnie. No i to, co powiedziałam, spadająca aktywność fizyczna, ale to też szczególnie niepokoi, że w pandemii Najbardziej ona zmniejszała się wśród 11- i 13-latków, czyli tych dzieci, które no, generalnie też wypadały niedobrze przed pandemią, ale lepiej niż ich starsi koledzy. No i depresja to jest, no ja nie chcę się tutaj mądrzyć, bo nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Dzisiaj było dużo, rozumiem, już Państwo wymienialiście informacji na ten temat, ale te dane robią wrażenie, że prawie połowa 17-latków w roku 2021 miała w naszym badaniu cechy wskazujące na depresję, a ponad 65% na wysoki poziom stresu. Czyli wnioskując, częstość nadwagi i otyłości wśród dzieci i młodzieży w Polsce stale narasta i chyba szczególnie wśród młodszych dzieci możemy już mówić o epidemii, więc tak, niestety te grupy wiekowe młodsze to już trzeba wyraźnie podejmować takie działania interwencyjne i to będzie miało na pewno niekorzystny wpływ na wzrost częstości występowania chorób niezakaźnych w najbliższej przyszłości w naszym kraju. No i przypominam, że olbrzymim problemem dzieci i młodzieży stały się stany wskazujące na wyższe ryzyko depresji i stres szkolny i to nie jest grupa dzieci podatna na interwencje dotyczące zdrowych sposobów życia i zdrowych zachowań zdrowotnych. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękuję, pani profesor. I pani moim zdaniem poruszyła też tutaj bardzo ważny temat tak zwanych mody czasami, bo wiem, że moja siostrzenica, kiedy zaczęła naukę w szkole średniej, co druga uczennica, jej koleżanka była modelką, wobec czego ona też dołączyła do tej grupy, która chciała być modelką i też było to intensywne odchudzanie, które prawie że się skończyło anoreksją i gdyby nie pomoc bardzo fachowej pani doktor, która jej powiedziała, co może jeść i nic jej się nie stanie i nie przytyje, to by się to na pewno źle skończyło, więc te mody są też bardzo niebezpieczne. I to bardzo ciekawe wyniki. Myślimy, że bo przyjrzymy się, bo może rzeczywiście ta pandemia nam trochę zachwiała tutaj wszystko, ale wróci do normy. Czyli reasumując, polskie dzieci niestety może jeszcze nie są, ale wszystko się skłania ku temu.
Nie no, jeżeli co piąty polski ośmiolatek jest otyły, to są bardzo niepokojące informacje.
No, nie powiem sobie.
No i miejmy nadzieję, że opracowana, no też dzięki tym, znaczy może nie dzięki, ale szokujące wyniki zmusiły naszych decydentów do tego, żeby opracowywać strategię na rzecz zdrowia dzieci.
Mhm. Tak.
Miejmy nadzieję, że ona będzie niedługo wdrożona i podejmiemy działania interwencyjne. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszamy w przyszłym roku, żeby posłuchać o tej strategii też. Dziękuję.